W świecie, w którym codziennie dostajemy nowe wiadomości, niektóre z nich potrafią nas szczególnie poruszyć. Taką informacją bez wątpienia jest wiadomość o odejściu papieża Franciszka, która dotarła do nas dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po przeżyciu osiemdziesięciu ośmiu lat papież odszedł, pozostawiając po sobie ogromne dziedzictwo. Mimo że wiele osób żegna go w smutku, wspomnienia o nim i jego przesłanie pozostaną z nami na zawsze. W dniu, w którym nadeszła ta smutna wiadomość, jurorka telewizyjnego show Taniec z gwiazdami, Iwona Pavlović, postanowiła podzielić się swoimi odczuciami. To ciekawe, ponieważ Iwona miała okazję spotkać papieża Franciszka. Jej syn miał szansę widzieć go na kilka godzin przed jego śmiercią, co daje do myślenia o silnych więziach rodzinnych oraz o tym, jak bliskie bywają chwile życiowe, nawet z postacią tak ważną na scenie światowej. Kolejna informacja, która zwraca uwagę, dotyczy Iwony Pavlović i jej roli w życiu rodzinnym. Mimo że nie ma biologicznych dzieci, jest macochą dla trzech synów swojego obecnego męża, Wojciecha Oświęcimskiego. Takie połączenie rodzinne pokazuje, że miłość i bezwarunkowe wsparcie mogą istnieć w różnych formach. To przypomnienie, że relacje rodzinne nie zawsze są tradycyjne, ale nadal mogą być silne i pełne znaczenia. Warto również zauważyć, że wśród wielu osób, które złożyły hołd papieżowi, znalazła się Monika Olejnik. Dziennikarka wyraziła swój żal z powodu odejścia lidera Kościoła w prostych, ale poruszających słowach, co tylko podkreśla, jak wielki wpływ miał Franciszek na życie wielu ludzi, w tym również znanych osobistości. W dniach poprzedzających odejście papieża, papież miał okazję wygłosić wzruszającą mowę do wiernych, składając im serdeczne nocne życzenia. To był moment, w którym zastanawiamy się nad siłą i mądrością słów, które mogą pozostać z nami na dłużej, nawet gdy same okoliczności są trudne. Wspomnienia o Franciszku, jego przesłania oraz wartości, które głosił, będą żywe w sercach wiernych. To niezwykły czas, pełen refleksji na temat życia, miłości, rodziny i duchowości. Z pewnością papież Franciszek pozostawił po sobie ślad, który nigdy nie zniknie. Gdy wspominamy jego życie, warto na nowo przemyśleć, co dla nas oznacza wierność, miłość oraz otwartość na drugiego człowieka. Takie wartości są uniwersalne i znaczące, niezależnie od wyznawanej wiary czy przekonań.